Na sprzedaż kolejka linowa częściowo z osłonami firmy Garaventa. dwadzieścia dwie podpory, sto dwadzieścia krzesełek, różnica poziomów pięćset jeden metrów, prędkość pięć metrów na sekundę. Nie przegap okazji. Masz pytania? Zadzwoń. czterdzieści jeden siedemdziesiąt dziewięć sześćset dziewięćdziesiąt dwa zero dziewięć trzydzieści sześć.
Największe atrakcje Podhala w jednym miejscu. Spływ przełomem Dunajca, park miniatur oraz park linowy w Niedzicy, wodne atrakcje Term Gorący Potok w Szaflarach, park rozrywki Rabkoland w Rabce Zdroju, najlepsze trasy narciarskie na Kotelnicy Białczańskiej, wyjazd kolejką linową na Kasprowy Wierch i wiele innych. Kup bilety online, bez kolejki, bez stresu, z dużymi rabatami nawet do czterdziestu procent. w w w kropka m t siedem kropka e u.
Zapraszamy wszystkich na fitness w Pływalni Miejskiej w Nowym Targu. Szeroka gama zajęć fitness dostosowanych do oczekiwań i możliwości ćwiczących, począwszy od początkujących aż do zaawansowanych. Zajęcia prowadzone z profesjonalnym instruktorem, również indywidualnie. Akwaerobik, trening ogólnorozwojowy, wszystko co pozwoli Ci zachować doskonałą sylwetkę i młodość na lata. Baw się i chudnij w rytm muzyki, tylko w Pływalni Miejskiej w Nowym Targu. Zapraszamy, Plac Ewry cztery. Więcej szczegółów na stronie w w w kropka m c s i r nowy targ kropka p l.
W dzisiejszym wydaniu świąteczna szopka w Zakopanem oraz lotnicze ślady w Karpatach.
Dobry wieczór. Dzisiaj jest środa, dwudziestego trzeciego grudnia. Paulina Bucała. Rozpoczynamy dzisiejsze wiadomości. W tym roku szopka w Zakopanem nie będzie stała pusta. O otwarciu miejskiej szopki i spotkaniu opłatkowym w Urzędzie Miasta Marcin Szkodziński.
Długo zastanawialiśmy się, czy w tej szopce będziemy tradycyjnie pokazywać Trzech Króli, ale w sumie doszliśmy do wniosku my razem z Andrzejem Mrowcą oraz uczniami, że skoro nawiązujemy do regionu, zamiast Trzech Króli przedstawimy trzech zbójników. Dlaczego? Dlatego, że no, byli kiedyś oni uważani za królów gór, Tatr, prawda, działających na tym terenie.
Strasznie chcę podziękować Liceum Plastycznemu za tą współpracę i wykonanie tego. To jest naprawdę piękne. Myśmy byli wcześniej oglądnąć, w związku z tym widzieliśmy. I te figurki będą już na stałe dla nas. To jest dobra współpraca, ale też i mam nadzieję, że takie pokazanie Państwu, jaką zdolną młodzież mamy w Zakopanem i jak wartościowym mamy Liceum Plastyczne. Pozwólcie, że najpierw Wam podziękuję i podziękuję Bogu, że mogliśmy się dziś po raz kolejny spotkać. Spotkać, by połamać się opłatkiem, że mogliśmy tego dnia doczekać i że mogliśmy mimo różnych różnic sobie tutaj przebaczyć i przyjść. Jeśli tak będzie, to na pewno będziemy taką wspólnotą, Jaka nam się marzy. Niech ten dobry Bóg da nam, by w naszej ojczyźnie, w naszym mieście zawsze panował pokój i spokój, byśmy mogli wspólnie działać na rzecz dobra naszym rodzin i naszej ojczyźnie. Chcę Wam życzyć tego, co zawsze się życzy. Zdrowia, szczęścia, pomyślności, zadowolenia z dzieci i żeby te dzieci też mogły podtrzymywać taką wiarę i taką tradycję, jaką my szczęście mamy podtrzymywać.
W niedzielę w Ochotnicy miały miejsce nietypowe obchody związane z inauguracją szlaku Lotnicze Ślady w Karpatach. A więcej na ten temat Arkadiusz Puchlerz.
Uroczystości związane były z obchodami siedemdziesiątej pierwszej rocznicy ostatniej misji bombowca Liberator California Rocket piętnastej Armii Powietrznej, upamiętnieniem śmierci dowódcy, porucznika pilota Williama Bainbrinka oraz uratowania dziewięciu członków załogi bombowca z rąk Niemców przez czwarty Batalion Nowy Targ pierwszego Pułku Strzelców Podhalańskich A K oraz mieszkańców Ochotnicy.
For memorial for a plane that was shot down during the World War Two.
Jesteśmy tu dzisiaj, aby upamiętnić samolot zestrzelony w trakcie drugiej wojny światowej.
I'm very happy to be here today to remember such an historic event, something that um, is important for the connection between the United States and Poland.
Jestem szczęśliwy, że mogę tutaj być, by pamiętać takie historyczne wydarzenie. To ważne dla kontaktów między Stanami Zjednoczonymi a Polską.
Um, something that I think we should always remember, the long history that we have shared together in, in working together and working for a better future.
Uważam, że powinniśmy pamiętać tę historię, którą dzielimy razem. Pracować razem, pracować dla lepszej przyszłości.
Obchody rozpoczęły się w kościele parafialnym w Ochotnicy Górnej uroczystą mszą świętą. Następnie uczestnicy spotkali się na skwerze w centrum wsi przy tablicy informującej o wydarzeniu sprzed siedemdziesięciu jeden lat. Istotnym elementem ceremonii było otwarcie wystawy oraz krótkie wykłady historyczne Lotnicze Ślady w Karpatach.
Są opowieści o dawnych lotniskach, szybowiskach, o miejscach pierwszych wzlotów balonowych, pierwszych prób latania na prymitywnych skrzydłach wykonywanych przez mieszkańców tutejszych gór, ale i opowieści o służbie lotniczego pogotowia ratunkowego, opowieści o lotach zwiadowczych. To ogromna historia zapisana w Księdze Gór.
Uroczystości zostały zorganizowane, aby jak co roku uczcić pamięć lotników Armii Stanów Zjednoczonych biorących udział w operacjach lotniczych nad terenami okupowanej Polski, a także żołnierzy Armii Krajowej i mieszkańców Ochotnicy, którzy udzielali pomocy zestrzelonym lotnikom.
Dalekiej Ameryki, ale ta bliskość
Jutro zapraszamy Państwa na transmisję pasterki z Sanktuarium w Ludźmierzu. Początek transmisji tradycyjnie o dwudziestej czwartej. A z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia w imieniu całej redakcji Telewizji Podhale życzę Państwu zdrowych, wesołych i pogodnych świąt oraz samych dobrych wiadomości. A w dzisiejszym wydaniu wiadomości to już wszystko. Następne wydanie w poniedziałek. Dobranoc.
Na sprzedaż kolejka linowa częściowo z osłonami firmy Garaventa. dwadzieścia dwie podpory, sto dwadzieścia krzesełek, różnica poziomów pięćset jeden metrów, prędkość pięć metrów na sekundę. Nie przegap okazji. Masz pytania? Zadzwoń. czterdzieści jeden siedemdziesiąt dziewięć sześćset dziewięćdziesiąt dwa zero dziewięć trzydzieści sześć.
Największe atrakcje Podhala w jednym miejscu. Spływ przełomem Dunajca, park miniatur oraz park linowy w Niedzicy, wodne atrakcje Term Gorący Potok w Szaflarach, park rozrywki Rabkoland w Rabce Zdroju, najlepsze trasy narciarskie na Kotelnicy Białczańskiej, wyjazd kolejką linową na Kasprowy Wierch i wiele innych. Kup bilety online, bez kolejki, bez stresu, z dużymi rabatami nawet do czterdziestu procent. w w w kropka m t siedem kropka e u.
Zapraszamy wszystkich na fitness w Pływalni Miejskiej w Nowym Targu. Szeroka gama zajęć fitness dostosowanych do oczekiwań i możliwości ćwiczących, począwszy od początkujących aż do zaawansowanych. Zajęcia prowadzone z profesjonalnym instruktorem, również indywidualnie. Akwaerobik, trening ogólnorozwojowy, wszystko co pozwoli Ci zachować doskonałą sylwetkę i młodość na lata. Baw się i chudnij w rytm muzyki, tylko w Pływalni Miejskiej w Nowym Targu. Zapraszamy, plac Ewry cztery. Więcej szczegółów na stronie w w w kropka m c s i r nowy targ kropka p l.